Cześć, witajcie, Yanmar Centrum. Dzisiaj pomysł pod hasłem jak 424 na oponach Garden Pro, czyli komunalnych, poradzi sobie z glebogryzarką w świeżo oranej łące. Dzisiaj żeśmy tutaj przeorali taki materiał, jak widzicie z boku. No i teraz Marcin, jak to glebogryzarką. Ostatnio podpuszczaliście nas, jak widzicie, jest tam od groma kamienia. Ostatnio podpuszczaliście nas, ażeby przejeżdżać bezpośrednio przez tą łąkę glebogryzarką. To już żeśmy pokazywali. Wpadliśmy na pomysł drugi. Jak lepiej, przeorać czy przejechać glebogryzarką? I tu faktycznie muszę wam przyznać, że jednak lepiej najpierw pojechać glebogryzarką przez łąkę, przeciąć ją, aniżeli ją orać. Zobaczcie, to jest nasz placyk testowy koparek. Takie cuda tu mamy. I stąd kwestia taka, macie rację, glebogryzarka, zalecamy dwie. Najpierw zwykła bez wału, jakaś starsza, później separacyjna czy separacyjna z siewnikiem. Aczkolwiek tutaj jest jeszcze jedna kwestia, co mamy z tyłu. Ano mamy SB145, czyli 1,5 metrową, 145 cm szerokości glebogryzarkę. I znowu jedziemy w nasz ulubiony, no widzicie, co się dzieje, to jest od groma kamieni. Myśmy już w tym miejscu parę razy jechali. Natomiast zobaczcie, co się stało po przeoraniu tego terenu. Wy się z niego śmiejecie nieraz. To był teren, to nie była łąka, to jest teren, gdzieśmy wcześniej jechali już glebogryzarkami, potem żeśmy to ubijali, walcowali, testowaliśmy koparki, więc to się ubiło. Ale to, czego najbardziej nie lubicie w przypadku takiej pracy, w przypadku tej maszyny, to jest właśnie kamień. A jeżeli tym, czego wy najbardziej nie lubicie, jest kamień, to zgodzicie się ze mną, że to nie jest taki prosty gruncik. Na początku mamy nasz łatwy teren, potem mamy pozostałości po końcówce łączki oranej. Tu wyjątkowo dobrze widzimy, z czym mieliśmy do czynienia, ale też pamiętajmy, że ta glebogryzarka jest bardzo szeroka.
Poza tym to nie jest Muratori R2 czy Lipko. Myśmy tam z tyłu zapięli zwykłego Chińczyka. To nie jest janmarowska maszyna, ona jest oznaczona YANMAR Centrum, bo to nasza demówka. Ale zobaczcie, jaki jest teren. Oczywiście macie rację, ten teren jest przeorany, jest miękki. Natomiast jak pamiętacie, na początku pokazywałem wam, co się działo stricte w łące i tu oranej, a jak wygląda sytuacja, jeśli mamy po prostu przeorany normalny teren. Ale pamiętajmy, od groma kamienia, od groma cegły i tym podobnych zanieczyszczeń, więc to nie jest takie proste, jakby się każdemu wydawało. Czy przeoranie terenu to dobry pomysł? Ładnego? Chyba tak. Łąki? Łąki myślę, że nie do końca. Zgadzam się z wami, ale ten test tutaj na tym świeżo oranym ma jeszcze jedno znaczenie. Zwróćcie uwagę, jak oczyszczają się opony Garden Pro. To są te opony, które mają kształt mierznika zbliżony do opony Agri, które mają kostkę grubościowo zbliżoną do przemysłowej, natomiast rozłożeniem zbliżoną do targu. Inaczej się rozkłada materiał przed maszyną. Natomiast nam zależy na czym? Na tym, żebyście popatrzyli na oczyszczanie opon. To oczyszczanie opon tutaj jest bardzo istotne dla trakcji maszyny. Ale także istotne jest to, że ciągnik ma 1,20 m szerokości i istotna jest wielkość maszyny założonej z tyłu. My żeśmy tu nie zakładali malutkiej maszynki. Jak widzicie, z kawałka łączkowego jest od groma trawy. Maszyna sobie z tym poradzi. Ale widzicie doskonale, jak sytuacja zamyka się w momencie, kiedy idziemy dalej. I tu widzicie też jeszcze jedno, do czego potrzebny jest prześwit. Ten film ma dwa cele. Pierwsze, przekonać Was do Garden Pro, bo to jest naprawdę bardzo fajna, bardzo dobra opona. Najlepszy kompromis, jaki można sobie tutaj wymyśleć. I drugie, Zweryfikować, jak przygotować teren pod trawnik pod glebogryzarkę. Czy go zaorać, czy lepiej od razu zglebogryzować. Jak porównacie sobie różne filmy, wydacie swoją opinię i to wy zadecydujecie, co jest dobre. Zapytam jeszcze Marcina jak. Marcinku, jak?
Pozytywnie.
A według ciebie, ty masz trochę doświadczenia i rolniczego, i ogrodniczego, i budowlanego. Słuchaj, pod trawnik. Orałbyś najpierw, czy wjechałbyś na takie czyste glebogryzarką?
Raczej bym najpierw glebogryzarką zjeździł, potem zaorał i jeszcze najwyżej jeszcze raz to zrobił.
To macie opinię osoby, która ma o tym pojęcie, ale glebogryzarką na oraną łączkę?
Na pewno nie taką. Szkoda tego sprzętu.
Słyszeliście? A pomysł jak chłopaki mają, żeby wjeżdżać w taką łąkę glebogryzarką najpierw? Dawało radę.
No i radę mówię, ale tam to jest szkoda sprzętu.
Także tak jak widzicie, parę pomysłów pokazywaliśmy, do czego użyć, jak przygotować teren, na jakim terenie, jak będzie wychodziło. Mam nadzieję, że będzie to jakieś pomoc dla Was przy wyborze konkretnej maszyny. Dzięki, do zobaczenia. YANMAR Centrum SA424 na Garden Pro z glebogryzarką 145 cm. To jest najtańsza glebogryzarka na rynku, żadnych wymyślnych noży. Wiadomo, te stanowią największe obciążenie maszyny i z tym jest największy problem. Dzięki, do zobaczenia.